Jestem w stroju, także wskakujemy teraz na sprzęt i nagramy troszeczkę jazdy.
Pokażę Wam, jak to się jeździ właśnie tym B M W. Ok, także zobaczcie, jak działa quick shifter. Lewa ręka w górze i zobaczcie, nie używam sprzęgła i biegi cyk, cyk, cyk. Elegancko się biegi przerzuca. Także tak jak mówię, ja z jeden na dwa to, to wrzucam normalnie, a później już po kolei wszystkie biegi, e, bez użycia sprzęgła. Przy redukcji zaś trzeba już tego sprzęgła użyć, ponieważ, e, quick shifter w tym motocyklu działa tylko i wyłącznie w górę. No i powiem Wam szczerze, że on tak najfajniej działa powyżej czterech tysięcy obrotów, cztery, pięć tysięcy obrotów, trzymamy równo gaz, odkręcamy manetkę albo, albo w ogóle jeszcze mocniej niż cztery tysiące obrotów, tak przycisnąć go mocno i wtedy te biegi wrzucać, to jest naprawdę coś, coś pięknego. Bardzo fajnie to, e, działa, bardzo płynnie, nie czuć żadnego, e, szarpnięcia, nic złego w motocyklu się nie dzieje, bieg nie wypadnie, e, nie ma możliwości, że nie wiem, on szarpnie. Fajnie to wygląda, fajnie to działa i motocykl naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie, płynnie przyspiesza. No nie zapominajmy, ten motocykl ma sto siedemdziesiąt pięć koni me-, mechanicznych, także jest to naprawdę duża wartość i jest on szybkim motocyklem. Porównując go do Fazera, to jest jedna bardzo duża wada, mianowicie to, że wieje na nim po prostu wiatr. Nie ma tutaj tej owiewki, owiewki brakuje. W Fazerze owiewka była dosyć duża, zdecydowanie większa niżeli w tym motocyklu, przez co po prostu, e, osłaniał mnie ten wiatr, wiatr przelatywał nad, nad moją głową, no i, no i nie, nie odczuwałem tego tak na sobie, na swojej klatce, e, a na przykład, e, po jeździe wieczorem aktualnie cały kask mam w muszkach, gdzie wcześniej te muchy zostawały po prostu na owiewce w Fazerze. No, także zobaczcie sami, jak ten motocykl skręca. On naprawdę bardzo, bardzo dobrze skręca, bardzo, bardzo dobrze się nim jedzie. Jest łatwy w prowadzeniu, mimo tego, że już swoje waży. E, nie wiem dokładnie ile, ale wydaje mi się, że około dwustu pięćdziesięciu kilogramów pewnie waży. Na pewno na plus jest w nim ta szeroka kierownica, która poprawia Komfort jazdy tym motocyklem poprawia pozycję. Ja na przykład bardzo, bardzo lubię tego typu szerokie kierownice. Moim zdaniem poprawiają one wygodę, a także pewniej się na nim wtedy czuję. Z takich fajnych bajerów to na tej kierownicy mamy jeszcze takie piankowe manetki, założone piankowe manetki, d-, które, które też niwelują, e, wibracje. Przez to ten komfort jazdy jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Co mi się zdecydowanie podoba w tym motocyklu, to jest właśnie pozycja, e, silnik. Może przejdźmy po kolei, po prostu powiem jego zalety, e, wady i takie porównanie co do Fazera, e, którym przejeździłem cztery lata. Także co mi się podoba w tym motocyklu, no to zdecydowanie podoba mi się pozycja i teraz trochę o tej pozycji. Pozycja na motocyklu jest naprawdę wygodna, wyprostowana, dzięki tej szerokiej kierownicy, e, mamy możliwość po prostu siedzieć prosto, wyprostowanie, ta kierownica sama wpada w ręce, e, przez co motocyklem moim zdaniem jeszcze łatwiej się, e, kieruje, prowadzi się motocykl jeszcze łatwiej. Trzeba wziąć pod uwagę to, że motocykl jest naprawdę długi, e, i ten motocykl może tak szybko się nie kładzie na boki, ale jest zdecydowanie pewniejszy w, w takich szybszych zakrętach, szybszych partiach zakrętów. Minusem naturalnie, e, te, tego motocykla jest ten brak tej owiewki, o którym już wspominałem wcześniej. Silnik jest to pojemności tysiąc trzysta centymetrów sześciennych. Jest to jednostka zaprojektowana przez B M W, spotykana w modelach, e, tysiąc trzysta G T, tysiąc trzysta S, e, poprawiona wersja po tysiąc dwieście. Jest to silnik czterocylindrowy o mocy stu siedemdziesięciu pięciu koni i ten motocykl naprawdę, naprawdę przyspiesza. Moment obrotowy to około stu czterdziestu niutonometrów i to czuć. Zresztą no, przy każdym przyspieszeniu to naprawdę czuć. Ten motocykl, no trudno mi tu podać jakieś wartości, ale pewnie ma około dwóch i pół sekundy do setki i, i to naprawdę, naprawdę jest pociąg. On z każdego biegu przy odkręceniu startuje i nie czuć tutaj, nie wiem, jakichś takich szarpnięć, żeby ten motocykl nie chciał jechać, tylko, tylko naprawdę odkręcamy manetkę i to jedzie. Silnik jest po prostu moim zdaniem niesamowity i jeden chyba z najlepszych, e, silników, z jakimi miałem do czynienia. E, no, na przykład bardzo mi się też podoba silnik K tysiąc sześćset ze, ze, ze względu na to, że ma po prostu, e, sześć cylindrów, a nie cztery, także ta kultura pracy jest jeszcze inna, więc tamten silnik jest takim moim chyba ulubionym i to jak on brzmi, ale, ale ten czterocylindrowy K tysiąc trzysta E, jest po prostu niesamowity i to, jak on liniowo oddaje moc, jak jest, e, bezpieczny w użytkowaniu, łatwy w użytkowaniu. Nie ma czegoś takiego, że nas zaskoczy, po prostu, e, odkręcamy manetkę i mniej więcej wiemy, w którym momencie spodziewać się jakiegoś takiego, e, naprawdę mocnego przyspieszenia, więc, więc, e, przez to ten motocykl też łatwo się prowadzi. E, w K tysiąc trzysta R, tak jak w tym właśnie w tym modelu, e, w K tysiąc trzysta ogólnie B M W są już fajnie wyposażone w różne systemy typu A B S, e, no, który pomaga, moim zdaniem jest to dobry system, przydatny w krytycznych sytuacjach, ale także ten motocykl jest wyposażony w kontrolę trakcji A S C. Nie pozwala zrobić sobie krzywdy, że tak powiem. Okej, no to parę słów jeszcze o hamulcach. E, hamulce w tym motocyklu to naprawdę są już konkretne hamulce. Dwie tarcze z przodu, e, duże. Te hamulce działają bardzo dobrze, bardzo są dobrze dozowalne i wyczuwalne. Łatwo jest tym motocyklem hamować. <laughs> Pomimo tego, że B M W jest starsze o dwa lata względem właśnie Fazera, którego miałem, to, to jest to motocykl zdecydowanie bardziej, e, rozwinięty technologicznie. I to wszystko jest, jest naprawdę na, na najwyższym poziomie. No i to by było wszystko w tym vlogu. Serdeczne dzięki za subskrypcję mojego kanału. Dobra, to wszystko. Dzięki, trzymajcie się. Siema.